To jest chyba czeski, tylko nie wiem, co to jest dokładnie. Co to zaprojektował. A ten wazon?
500 zł za komplet.
Jaki ciężki.
Bo on jest z popielniczką.
A, jeszcze jest popielniczka. To jest czeskie?
Tak.
O, pięknie. Zaraz go wezmę w dłoń, tylko jest tak ciężki. Pokażę wam ten wazon. Jeku, jakie to jest ciężkie szkło. 500 zł, ale jest bardzo ciężki. To jest, słuchajcie, to jest masa szklana taka, że widać zresztą, ładnie prześwituje. 5 stówek razem z popielniczką. Czeski. Ale jest naprawdę ciężki. No tutaj można kwiaty wstawiać i się nie przewróci. O, jedzie po tym śniegu. No, przesuwa się. <laughs> Pojedzie za chwilę. Ale ładny.